No i zobaczcie, tak to wygląda moja praca, jak dużo gwiazd przewija się przez czerwony dywan, a ja wszystkich muszę pilnować, dawać im motywację, dawać wsparcie, prosić fotoreporterów o to, żeby robili ładne zdjęcia i uśmiechać się do wszystkich, dawać im otuchy. I ciekawa jestem, czy poznacie tutaj dużo znajomych buzi ja widziałam, ale jestem ciekawa, czy Wy znajdziecie tutaj osoby, które znacie z TikToka, z show biznesu, ze szklanego ek- ekranu. Bardzo mi się dobrze współpracuje ze wszystkimi gwiazdami, bardzo są sympatyczne, bardzo je lubię, moja praca jest cudowna i bardzo się cieszę, że czasami właśnie odrywam się od biurka i lecę na czerwony dywan, żeby pilnować wszystkiego, co się tam dzieje. A Was zapraszam do kina na Powołane dwa już od pierwszego marca. Wpadajcie, oglądajcie i podpisujcie w komentarzach, kogo poznaliście. Buziaczki!